10 lat przygody ze Stranger Things dobiegło końca, a my na deser dostaliśmy najbardziej nierówny sezon w historii tego tytułu. Cały sezon to prawdziwy miszmasz, zaczynając od niezłego startu, przez fatalny środek, aż po finał, który pozostawił u mnie mieszane odczucia. Ale wciąż był to prawdopodobnie szczyt możliwości pośród tego, co mogli nam zaoferować Dufferowie. Dlatego dziś porozmawiamy o podsumowaniu finałowego sezonu, o ostatnim odcinku Stranger Things i o tym, czy twórcy w ostateczny sposób udowodnili, że nie mają jaj, czyli zdolności do podejmowania minimalnie ryzykownych decyzji fabularnych. Wyjaśnię wam również, czy mimo tych wszystkich zgrzytów ostatecznie kupuję to zakończenie, czy może jednak pozostał niesmak po zmarnowanym potencjale. Zapraszam do materiału. Muszę przyznać, że finał i tak jest lepszy niż spodziewałem się, że będzie, bo początkowo nastawiałem się do niego bardzo sceptycznie, ponieważ poprzednie trzy odcinki ostudziły mój zapał i zabiły we mnie ciekawość. Zwłaszcza że przez lata narastających oczekiwań poprzeczka została ustawiona tak wysoko, niż niemal pewne było, że finał podzieli los gry o tron. Tak się jednak nie stało, przynajmniej nie w pełni. Tę analizę podzielę na dwa etapy, bo umówmy się, ostatni odcinek to w rzeczywistości dwa zupełnie różne epizody upchnięte w jednym. Pierwszy to konfrontacja z Vecną, a drugi to nostalgiczne pożegnanie z bohaterami i samym Hawkins. Zacznijmy od przygotowania do walki z Vecną, bo tam pojawia się najwięcej absurdów, a potem przejdziemy do zalet. Pierwsza połowa tego materiału to niestety słabsza część tego finału. Co prawda pojawia się próba budowania atmosfery nadchodzącego końca i epickiej walki, ale cały seans psują liczne absurdy i słabe kreacje aktorskie na czele z jedenastką, która od początku była gotowa na śmierć, ale prezentowała przez większość czasu tę samą kamienną, smutną minę, co w poprzednich epizodach. Dodatkowo w trakcie tego odcinka zobaczyliśmy najbardziej wytrwałą konstrukcję stalową na świecie, która wytrzymała opór drugiej planety. Henry okazał się opętany przez wielkiego pająka, a Max zdążyła nadrobić zaległości w szkole i zdać w tym samym czasie co reszta, mimo że przeleżała w śpiączce 2 lata. Trochę tych absurdów się nazbierało, no ale nie ma co narzekać na te zabiegi. Twórcy chcieli po prostu, żeby wszyscy wzięli udział w finałowej bitwie.
Oh, well, well, well.
No ale muszę, bo się uduszę. W poprzednim materiale snułem pomysły, kto może umrzeć, jak może rozwiązać się historia poszczególnych bohaterów. Nic się nie sprawdziło, nie mam tego za złe, mam jednak problem z bezpiecznym i zbyt ckliwym podejściem twórców, którzy świadomie sięgnęli po najprostsze chwyty emocjonalne, między innymi takie jak pozorowana śmierć chociażby w przypadku Steve'a na wieży, czy rzekome zastrzelenie jedenastki przez Hoppera. Minusem tego epizodu jest przede wszystkim to, że wszyscy bohaterowie dostali zbroję niezdolną zgładzić ani jednej duszy. Niestety to wszystko wydarzyło się mimo obietnic twórców, którzy mówili, żeby nie przywiązywać się do żadnych postaci, bo każdy może zginąć. Dodatkowo przez ponad godzinę nie działo się nic nadzwyczajnego, a każdy etap walki tracił na znaczeniu z każdą chwilą. Przecież już od początku dostaliśmy kilka absurdów, gdy Henry mógł zająć się jedenastką, kiedy znalazła się w jego domu, ratując dzieciaki. Przecież gdyby ją zgładził, nikt inny by mu się nie przeciwstawił. Kolejnym moim ulubionym absurdem był moment, gdy Derek okazał się silniejszy niż Henry podczas walki o Holly. To było bardzo zabawne i to bynajmniej przez późniejszą scenę, w której Derek krzyczy do Vecny.
Suck my fat one!
Takie zabiegi odebrały powagę finałowi. Przecież zapowiadany mroczny koniec w pierwszych odcinkach w takiej sytuacji mógł poskutkować drastyczną śmiercią Holly, ale zdecydowano się wybrać ostrożność. Ja wiem, że taki zabieg bardzo łatwo wytłumaczyć, bo można powiedzieć, że Henry nie chciał skrzywdzić Holly, bo po prostu jej potrzebował. Ale z drugiej strony, dlaczego ciągle Henry się powstrzymywał? Przez jego brak reakcji ja jako widz nie czułem żadnego zagrożenia ze strony antagonisty. Za każdym razem, gdy pojawiała się sytuacja na styku, od razu wiedziałem, że bohaterom nic nie grozi, dlatego podtrzymuję zdanie z pierwszego materiału, w którym mówiłem, że mam problem z Vecną. Tutaj dalej nie czułem powagi sytuacji i zagrożenia, ale nie z powodu źle zagranej postaci, bo Jamie naprawdę dobrze oddał kreację Henry'ego. Po prostu decyzje, które podjęli bracia Dufferowie, sprawiły, że ten finał był miałki do szpiku kości, przynajmniej w pierwszej połowie. Dodatkowo dalej mimo retrospekcji nie wiemy, jaki motyw ma Henry. Dostaliśmy kawałek historii, rozwinięcie, skąd Vecna otrzymał moc, ale wciąż nie wiemy, dlaczego chciał złączyć te planety, bo jedno zdanie wyjaśnienia mówiące o tym, że ludzie są źli, nic kompletnie nie wyjaśnia. Jego motywację mamy tylko zarysowaną, więc co najwyżej możemy się domyślać, skąd bierze się jego nienawiść i żal. Ponadto wspomnienie związane z walizką było dla niego bolesną formą próby, która w zasadzie nic nie zmieniła w jego nastawieniu i dobrze, bo wyobraźmy sobie alternatywny scenariusz. Gdyby Vecna w trakcie rozmowy z Willem dał się siłą przyjaźni przekonać, że jednak jest dobry, przeszedł na ich stronę i wspólnie walczył z łupieżcą umysłów, dopiero wtedy mielibyśmy do czynienia z kompletnie spartolonym finałem i dopiero wtedy można byłoby mówić o prawdziwie tragicznej historii, która zasługuje po prostu na 1.0. Mimo że najgorszy scenariusz się nie wydarzył, to jednocześnie gdy nadszedł czas finałowego pojedynku, dostaliśmy największy downgrade w historii serialu. Przez kilka sezonów budowano przeświadczenie o tym, że Vecna może być sterowany, że on jest tylko pionkiem w grze. W poprzednich sezonach otrzymaliśmy zajawkę międzygalaktycznej bestii, która jest niebywale potężna i nazywa się łupieżcą umysłów. A mimo to na końcu dostajemy giga krabopająka, którego jedyną umiejętnością jest atak odnóżami i szczęką, przez co nie może sobie poradzić z kilkoma dzieciakami. Dlatego ta walka pozostaje tak niesatysfakcjonująca. Nie dość, że jest krótka, to jeszcze nie robi żadnego wrażenia. Brakuje tu stawki, poświęcenia i realnych konsekwencji. Nie czuć ciężaru całego pojedynku, bo wojna nie pozostawia po sobie żadnych odczuwalnych następstw. Twórcy przygotowali nas na gigantyczny bój, który był zapowiadany gromko od czwartego sezonu. To tylko początek, mówili. A okazało się, że walka z Vecną i Mind Flayerem trwała ledwo 8 minut. Nie dali nawet ani jednego Demogorgona, który mógłby zająć ekipę. Przecież nie pojawił się także nietoperze, które zabiły Ediego. Totalny brak urozmaicenia. Biorąc pod uwagę budżet na każdy odcinek średnio po 60 milionów dolarów, a na całość 480 milionów, to jest to rozczarowujące. Ja wiem, że w międzyczasie nastąpiła inflacja i tak dalej, ale posłużę się hiperbolą, bo muszę pokazać skalę. Walka o Helmowy Jar z Władcy Pierścieni, film z 2002 roku, trwała 39 minut, a produkcja kosztowała 94 miliony.
Dlatego oczekiwałem czegoś więcej po zapowiedziach serialu, na który wydano 480 milionów dolarów. Przede wszystkim spodziewałem się większej skali, walki, której zabrakło, a zapowiedzi oferowały zdecydowanie więcej. Dlatego kiedy mówiłem, że finał być może nie padł ofiarą zakończenia w stylu Gry o Tron, przynajmniej nie w całości, to właśnie tę walkę miałem na myśli. Chodzi o pośpiech w domykaniu tego etapu. Mimo że twórcy mieli ogrom czasu na przygotowanie tego finału, bo aż 5 lat, mogli zrealizować jeden odcinek mniej między drugim a trzecim etapem, cokolwiek. Chodzi o to, że mieli ten czas, a w ostatnim odcinku i tak czuć wyraźne, pośpieszne domykanie wątków, czego w zasadzie nie powinno być po spokojniejszym, przygotowawczym epizodzie poprzedzającym finał. Ale zostawmy walkę z gigapająkiem, przejdźmy do walki z Vecną. Niestety ta także okazuje się rozczarowująca i to jest kolejna niespełniona obietnica, zwłaszcza że z takim budżetem. Jedenastka wraz z Henrym porzucali sobą kilka razy o ziemię, a na końcu wkroczył Will, który wspomógł jedenastce w walce z Henrym i po wszystkim, po prostu go nabili na pal. Co prawda miejscami zarzucano postaci Willa, że nie wykorzystano potencjału jego mocy. Faktycznie mało było scen z Willem, który posługuje się swoją siłą, ale wydaje mi się, że w kluczowych momentach zagrał swoją rolę i scena, w której mówi Max, żeby uciekała, była jego najlepszym momentem. Dlatego nie doszukiwałbym się problemów w rzadkim wykorzystaniu mocy Willa, ale w konsekwencjach zapowiadanych działań i następstwach, bo po co cała scena z coming outem Willa w poprzednim odcinku, jeżeli Henry ani razu nie próbował na niego potem w ten sposób wpłynąć? Totalnie o tym zapomnieli. Nie było nawet próby, dostaliśmy tylko deklarację, że już nikt się go nie boi i siła przyjaźni pokonała międzygalaktyczne istoty, a wszystko dobrze się skończyło jak w bajce. Jedyne dwie fajniejsze sceny to pierwszy etap choreografii, podczas której jedenastka biegnie jak w trakcie treningu z Hopperem i dostaje się do środka tej istoty. Wtedy faktycznie poczułem, że coś się zaczyna dziać. A drugi moment to zemsta Joyce, gdy po wszystkich wydarzeniach, porwaniu syna, śmierci Bobiego, wymierza sprawiedliwość Vecnie. Wtedy pomyślałem, że sprawiedliwości stało się zadość, ale myślałem też, że nigdy nie odrąbię mu tej głowy. W tym momencie kończy się rywalizacja z Vecną i wtedy zapaliła mi się lampka. A co z wojskiem? Przecież nie mogło ono tak po prostu zniknąć. Hopper zabił im kilkudziesięciu żołnierzy, a jedenastka zmusiła ich do zatrudnienia kolejnego doktorka do prowadzenia operacji po drugiej stronie. Tymczasem, gdy przychodzi co do czego, wojsko w zasadzie nie podejmuje żadnych realnych działań. Zostaje całkowicie zmarginalizowane i nie ma żadnego wpływu na finał historii. Ekipa wraca do swojego świata, wojsko łapie całą grupę, po czym jedenastka decyduje się odejść, a dr K po prostu wysiada z ciężarówki. Swoją drogą robiła to przez cały sezon, można spokojnie z tego zrobić kolaż. A już na serio to kolejna wada i wątek, który mnie rozczarował. Dufferowie zdecydowali się zatrudnić Lindę Hamilton jako ukłon w stronę lat 80. i zbudowali jej postać jako bezwzględną, pozbawioną empatii naukowczynię, która nie cofnie się przed niczym, by osiągnąć swój cel. Tymczasem w finale nie dostajemy nawet jednej sceny domykającej jej historię. To bardzo duże niedopatrzenie i jeden z najczęściej podnoszonych zarzutów wobec tego zakończenia.
Aż grzech tak zmarnować jedną z ikon lat 80. Zresztą problem nie dotyczy wyłącznie dr K. Brak jakichkolwiek konsekwencji za zabójstwo tuzina żołnierzy przez Hoppera również trudno traktować poważnie, ponieważ wojsko całkowicie jakby porzuciło swoje przeznaczenie. W międzyczasie dostaliśmy jedną z najgorzej zagranych scen w tym odcinku, czyli bardzo sztuczna scena Majka i jedenastki podczas ich pożegnania. Nie wiem, może to kwestia mojej empatii, moich emocji, ale dla mnie wypadła lekko mówiąc nienaturalnie. Ich mimika, gesty, zachowanie sprawiały wrażenie, jakby byli bardzo zawstydzeni tą sceną. Nie czuć tam było ostatniego pożegnania pary, powiedziałbym, że była to scena po prostu, podczas której poczułem największy dyskomfort w trakcie tego seansu. To by było tyle o konkretnych scenach, przynajmniej w negatywnym znaczeniu. Ja bym chciał jeszcze powiedzieć parę słów o strukturze całego sezonu, która mocno ucierpiała poprzez drugi średni etap, co sprawiło, że cały był bardzo nierówny. Jeszcze podczas nagrywania materiału o pierwszej części byłem zadowolony, napięcie powoli rosło, aż otrzymaliśmy kulminację w czwartym odcinku. Jednak czar prysł, gdy nastąpiło rozwlekanie wątków w epizodach 5, 6, 7. Po finale ten zabieg wydaje się tym bardziej bez sensu, zważywszy na to, że ostatni odcinek można było spokojnie zrealizować jako dwa osobne epizody. Mam wrażenie, że ten ostatni dwugodzinny epizod był wydany w takiej okazałości tylko po to, żeby się o tym mówiło w samych superlatywach. Spójrzcie, finał Stranger Things będzie trwał aż 2 godziny 8 minut, ale to będzie widowisko. Było to zwykłe pompowanie marketingowego balonika, ale czy było potrzebne? Gdyby przeciąć ten odcinek w połowie i zrobić z niego dwa osobne, to pewnie nikt by nawet nie zauważył. Dziś natknąłem się na teorię, że Dufferowie podpisali kontrakt na 8 epizodów i dlatego w drugiej części sezonu próbowali rozciągnąć materiał z jednego odcinka na 3, bo brakło im pomysłów na dalszy etap. I właśnie dlatego ten sezon wypadł tak słabo. Trudno się z tym nie zgodzić. Wydaje mi się, że gdyby finałowy epizod podzielić, tak jak wcześniej powiedziałem, na dwa, a poprzednie trzy skondensować do też dwóch, to finał przypadłby na odcinek 7 i 8, a wcześniejsza część sezonu, czyli 5 i 6, nie byłaby aż tak nużąca. W efekcie dziś znacznie lepiej ocenialibyśmy cały sezon jako całość, bo byłby bardziej dynamiczny. Przecież nie na darmo wylało się mnóstwo negatywnych opinii po drugim etapie, o tym, że odcinki są nudne i przegadane. Wydaje mi się, że gdyby skrócić ten etap, to całość zyskałaby na dynamice i może sezon zyskałby na jakości. I to by było z grubsza na tyle zarzutów wobec fabuły. Teraz przejdę do pozytywnych aspektów tego finału, bo wydaje się, że jest ich trochę mniej, ale za to są znaczące. Muszę powiedzieć, że jestem fanem drugiego etapu tego epizodu, czyli pożegnania bohaterów. Według mnie ta historia 18 miesięcy później uratowała ten epizod od całkowitej porażki. Ta część zaczyna się już po odejściu jedenastki na drugą stronę i od tego momentu twórcy wyraźnie zaczynają przygotowywać nas na rychłe zakończenie historii. Dostajemy garść wspomnień Majka i jedenastki, które odwołują się do pierwszych sezonów i nie tylko przypominają ich wspólną drogę, ale też przy okazji budzą w widzach osobiste emocje i własne wspomnienia związane z tą historią. W końcu część oglądających śledziła ten serial przez 10 lat, a u każdego w życiu przez ten czas prawdopodobnie wiele się zmieniło. Niektórzy dorośli, a inni założyli rodziny. Niemniej na pewno część ludzi zżyła się z postaciami, a końcówka tego odcinka to było ostatecznie pożegnanie z Hawkins z narracją Robin w tle.
Myślę, że to właśnie te momenty najbardziej wpłynęły na emocjonalne pożegnanie i pozytywny odbiór tego odcinka, a przynajmniej według mnie. W ostatnich scenach dostajemy mnóstwo nawiązań do poprzednich sezonów, od samych początków aż po niezrealizowane obietnice poszczególnych bohaterów. Taki zabieg buduje poczucie przywiązania i wspomnień, bo część ujęć jest wręcz bezpośrednią repliką scen z pierwszych sezonów, co stanowi dodatkowy smaczek dla uważnego widza. Przykładem może być scena między Lucasem a Max, zdjęcia robione Dustinowi przez jego mamę, paranoja Joyce przywodząca na myśl pierwszy sezon, czy nagrywanie filmu przez Jonathana, a na końcu wreszcie spełniona obietnica randki Joyce i Hoppera. Wszystkie te sceny mają za zadanie wywołać uczucie nieuchronnego przemijania i rychłego końca. Twórcy z pełną premedytacją grają nam na uczuciach, budując smutny klimat finału, ale wyszło im to zaskakująco dobrze i zdecydowanie przemówiło nawet do mnie, do osoby, która obejrzała wszystkie sezony w listopadzie, co oznacza, że zrealizowano to w naprawdę w dobrym stylu, ponieważ podejrzewam, że nie byłem aż tak związany z tym serialem, a mimo to poczułem żal związany z zakończeniem. Na tym etapie dużo więcej scen było trafnych, nawet wątek PTSD Mike'a został tu rozegrany bardzo trafnie, mimo że Finn Wolfhard w tym sezonie moim zdaniem wypada raczej słabo, tak w tej konkretnej scenie prezentuje się znacznie lepiej niż w momencie pożegnania z jedenastką. Przede wszystkim w jego grze widać autentyczny smutek, który nie sprawia wrażenia sztucznego i odgrywanego na siłę. Jednak najpiękniejszym highlightem epizodu jest przemowa Dustina, który ubrany w koszulkę z napisem Hellfire Live oddaje hołd Eddiemu. W tej scenie wszystko gra, od idealnie wplecionego utworu po iście perfekcyjnie odegrany buntowniczy styl Dustina, zaczerpnięty bezpośrednio od przyjaciela z poprzedniego sezonu. Mimo że Eddie nie pojawił się w finale tak jak głosiły pogłoski, tak zdecydowanie czuć ducha tej postaci i oddany mu ukłon. Zresztą już wszędzie trąbią o tym, że była to scena nawiązująca do pomysłu Eddiego z czwartego sezonu i według mnie jest to najlepsza scena całego odcinka. Doceniam także takie małe smaczki, jak to, że twórcy zwrócili uwagę na takie szczegóły jak blizny u mamy Wheeler i powrót taty Wheelera. Dodatkowym plusem jest to, że praktycznie każda z ważnych postaci dostała swoje pożegnanie. Dustin idzie na studia, Mike pisze powieść, Max z Lucasem zostali parą, a młodzi dorośli, czyli Steve, Nancy, Robin i Jonathan planują mityczne spotkania raz w miesiącu. Bardzo podoba mi się to, że twórcy zarysowali dalsze losy tych bohaterów. Szczególnie ciekawie poprowadzono postać Nancy, zupełnie inaczej niż można było się po niej spodziewać. Jej przemiana na przestrzeni 5 sezonów jest wyraźna i w tym finałowym etapie widać właśnie to, jak staje się swoistą Sarą Connor z uniwersum Stranger Things. Nawet motyw porzucenia studiów wynikający po prostu ze zmęczenia idealnie się wpisuje w rozwój tej postaci, bo pokazuje, że Nancy nie zawsze musiała być idealna, ale także, że potrafiła zmieniać zdanie i przyznawać się do porażki. Kolejnym świetnym pomysłem był Steve jako nauczyciel. Pomysł, o którym nie wiedziałem, że serial go potrzebuje. Idealnie pasuje do jego postaci. Mam w ogóle wrażenie, że twórcy trafili z zakończeniem tych bohaterów idealnie w środek tarczy.
Jednak brakuje mi zakończenia wątku Murraya. Nie wiadomo, co się z nim stało, a od paru sezonów był stosunkowo ważnym bohaterem, który pojawiał się podczas mniejszych czy większych opresji. Wracając do ostatniego etapu tego epizodu, to zakończenie historii klamrą kompozycyjną podczas rozgrywki w D&D było najlepszym, co mogło spotkać tę opowieść z tak bezpiecznie poprowadzoną końcówką. Nie dość, że historia zatoczyła koło z nutką nostalgii, poprowadziła finał w piwnicy, w której wszystko się zaczęło, to jeszcze dostajemy pole do interpretacji losu jedenastki, które moim zdaniem jest bardzo dobrze skonstruowanym zakończeniem. Wyjaśnienie opowiedziane przez Mike'a podoba mi się przede wszystkim dlatego, że dosłownie w połowie seansu, kiedy Kali umierała, ja zastanawiałem się, po co Dufferowie w ogóle pozwolili wrócić tej postaci, skoro jej jedynym celem była śmierć. Przecież od kiedy Kali została uratowana, nie zrobiła niczego znaczącego dla fabuły, była dosłownie bezużyteczna. Jednak w momencie, gdy Mike opowiada reszcie historii jedenastki, wszystko nabiera sensu. Wtedy faktycznie Kali okazuje się potrzebna, jej postać miała cel, a celem było omamienie wojska po to, żeby jedenastka uciekła w taki sposób, żeby myśleli, iż ona nie żyje. Oczywiście nie miałbym nic przeciwko jej poświęceniu, ale biorąc pod uwagę zasadę, według której każdy element wprowadzony do historii powinien odegrać w niej rolę, to właśnie takie zakończenie zdecydowanie bardziej do mnie trafia. A, jeszcze jedna rzecz. Teza, że Mike pełni rolę narratora całej historii oraz motyw symbolicznego przekazania pałeczki młodszemu pokoleniu, trochę jak w Jumanji, gdy gra trafia do kolejnych dzieci. To również bardzo przyjemne nawiązanie, które dobrze wpisuje się w klimat serialowego pastiszu. Na koniec zdecydowany plus, czyli motywy muzyczne. Dobór utworów jest oczywiście sprawą bardzo subiektywną, ale dla mnie wypada tu naprawdę świetnie. Hero Was the Trooper, Purple Rain, który nawet ucięty w dosłownie najlepszym momencie wciąż robi wrażenie. Wszystkie te kawałki dosłownie wplatają się w klimat odcinka, nadając mu taki melancholijny, smutny charakter, ale wydaje mi się, że dokładnie tego potrzebowała ta historia po 5 sezonach. Dodatkowo chciałbym powiedzieć jeszcze kilka słów o niektórych postaciach. Henry zagrany przez Jamie'ego Campbella został bardzo wyraziście przedstawiony, mimo że postać miała być uosobieniem zła, to wydaje się, że po finale najwięcej zyskała w oczach widzów i najbardziej zapadła w pamięć. Jamie wyciągnął z Henry'ego maksimum i w sytuacjach, kiedy konfrontował się z przeszłością, potrafił sprawić, że widz czuł do niego żal, dzięki czemu stał się niejednoznacznym bohaterem, który mimo bycia złym nawet wzbudzał sympatię. Drugim bohaterem, którego ponownie chciałbym docenić, jest Dustin. Jego wcześniej wspomniany performance na zakończenie roku był tylko wisienką na torcie pośród wielu bardzo dobrych scen. Rozwój Dustina był bardzo dobrze poprowadzonym wątkiem. Dustin jako bohater dojrzał, od ciągle wesołego chłopaka po osobę, która walczyła z utratą przyjaciela. Na pewnym etapie Dustin był dużo bardziej związany ze Steve'em niż z resztą grupy. Można powiedzieć, że jego kłótnia ze Steve'em to próba odepchnięcia Steve'a po to, aby go ratować. Dla Dustina to właśnie Steve był postacią, o którą on się najbardziej troszczył. Bał się, że odejdzie, bał się stracić kolejnego przyjaciela. Dlatego to ze Steve'em był gotowy oddać życie podczas walki. Gatena w tym sezonie oglądało się bardzo dobrze i co najważniejsze, całkowicie naturalnie.
Kolejną postacią, o której warto wspomnieć i można mówić w zasadzie w samych superlatywach, jest Max odegrana przez Sadie Sink, która była mocnym punktem tego serialu. I tutaj szkoda wymieniać poszczególne sceny. Jej poziom gry aktorskiej jest zdecydowanie wyżej od reszty grupy z jej pokolenia. No i nie muszę więcej dodawać jak to, że Sadie już szykuje się do kolejnych filmów, a ludzie wieszczą jej w przyszłości Oscary. Co do reszty grupy, mam wrażenie, że troszeczkę miała mniej do pokazania na tym etapie. Epicentrum całości przypadło na jedenastkę, która według mnie miała najsłabszy występ w tym sezonie. Ja doskonale zdaję sobie sprawę, że Millie miała zagrać postać przejętą, która godzi się z własną śmiercią, ale wypadła po prostu źle. Jej mimika nawet w finale była bardzo jednowymiarowa i nie uratowała tym epizodem całości. Mam wrażenie, że scenariuszowo obdarto ją z jakiegokolwiek pola do manewru. Powiedziano, masz grać przejętą postać, do której nadciąga rychły koniec i musisz zdecydować, jak umrzesz. Szkoda tylko, że zamknęli to w wydętych wargach i smutnej minie. Natomiast chwalony wszędzie Derek po pierwszym etapie sezonu trochę niestety opadł na laurach w końcówce. Niby wciąż miał ten szyderczy żarcik wpleciony w sceny, ale jednocześnie miałem wrażenie, że się zapętlił i w kółko powtarzał to samo, przez co spadł trochę w rankingu. W poprzednim odcinku wspominałem, że mam obawy związane z czasem na zrealizowanie wszystkich wątków. Okazało się, że miałem rację tylko połowicznie, bo czas był, ale przeznaczony na nieodpowiednie momenty. Sam prolog w stosunku do walki był zbyt długi i dość mocno się ciągnął, co poskutkowało tym, że za mało skupiono się na starciu z Vecną. Dodatkowo miałem wrażenie, że pierwsze 4 odcinki zdecydowanie odbiegały klimatem od reszty sezonu. Wydaje mi się, że w drugim jakość drastycznie spadła, a klimat odszedł od cięższych momentów dla totalnie wolnego i zachowawczego rozwoju akcji wraz z przeciętnym zakończeniem 7. epizodu. Mam wrażenie, że obietnica potężnego finału, wielkiego zakończenia, którą budowano na przestrzeni poprzednich sezonów, pozostała niezrealizowana. Mimo wszystko oceniam ten sezon jako poprawny, podobnie jak sam finałowy odcinek. Oczywiście nie zabrakło słabszych momentów, ale uważam, że prawdziwą siłą tego epizodu jest jego druga część, w której oddano hołd większości bohaterów i zapewniono im pożegnanie potrafiące wzruszyć oraz nadać całemu zakończeniu odpowiedni melancholijny klimat. Natomiast gdybym miał posłużyć się liczbami, to pierwszy etap, czyli odcinki 1 do 4, oceniam na 8 na 10, zwłaszcza że ten etap wzbudził oczekiwania, dobrze się rozwijał. Te 4 odcinki dały mi dużo więcej frajdy niż kolejne, zwłaszcza że charakteryzowały się tonem nadchodzącej zagłady, mogły pochwalić się zdecydowanie mroczniejszym klimatem niż kolejne i przede wszystkim budowały napięcie, a czwarty odcinek związany z przemianą Willa dostarczył kanałom popkulturowym mnóstwo emocji i pola do interpretacji, co było najmocniejszym punktem sezonu. Za drugi etap daję ledwo 5 na 10, ocena wyjściowa, bo po prostu był zdecydowanie słabszy niż poprzedni, mało ciekawy, pojawiło się w nim najwięcej plot holi, a niektóre sceny były po prostu źle skonstruowane. W tym miejscu chciałbym powołać się m.in. na dialog podczas rozstania Nancy i Jonathana. Przez całą ich rozmowę byłem przekonany, że to po prostu czas prawdy, w którym wyrzucają sobie wszystko, co ich boli, zaraz przed śmiercią. W myśl umrę z czystym sumieniem, ale mimo wszystko pozostają parą. Całość niestety była bardzo sztuczna, a w powietrzu wisiało tyle niezręczności, że aż mnie skręcało przed ekranem. W międzyczasie padł jeszcze ten tekst z niezaręczynami i zgłupiałem, czy oni w końcu się rozstają, czy biorą ślub. W trakcie tej sceny cały czas się zastanawiałem, o co chodzi twórcom i do końca nie dowiedziałem się.
Dopiero po seansie trafiłem na artykuł, w którym wyjaśniają, że Nancy i Jonathan się rozstali. Wyobraźcie sobie, jak źle trzeba poprowadzić scenę, że widz nie ma pojęcia, w którą stronę zmierza relacja dwójki bohaterów. Jest to złe do tego stopnia, że twórcy muszą prostować sytuację w wywiadzie. Zresztą to nie wszystkie słabe momenty tego etapu. Moment coming outu Willa był tak źle napisany, że śledziłem to z trudnością. Przecież w tej scenie znalazły się postacie, które nawet nie miały z nim nic wspólnego. Ponadto ta scena w żaden sposób nie wpłynęła na relację z Vecną, a przynajmniej nie pokazano tego. Cała ta scena nic nie wnosi do fabuły, bo nie zmienia kompletnie nic w historii, nie ma wpływu na żadną decyzję, była po prostu niepotrzebna. Kolejny przykład to scena, gdy demogorgony pojawiają się w szpitalu, ale oczywiście omijają Robin, a pani Wheeler zmienia się w Ellen Ripley i wysadza obcego ledwo chodząc, bo wywróżyła z tarota, że demogorgony akurat znajdą się przy tej jednej pralce. Było tego więcej, ale nie ma co wymieniać wszystkich po kolei. Natomiast gdybym miał ocenić finał, to mam troszeczkę problem, bo waham się między 6 a 7. Bo zaraz po seansie byłem gotowy ocenić ten odcinek troszeczkę lepiej, ale im więcej o nim myślę, tym więcej problemów dostrzegam, dlatego niech będzie 6,5 na 10, czyli po prostu ok. Są momenty, które dobrze działają, ale pojawiają się także głupie zabiegi. Doceniam przede wszystkim nostalgiczne pożegnanie z ekipą i dbałość o detale nawiązujące do początków serii. Oczekiwania wobec tego zakończenia były gigantyczne i choć twórcy sami ukręcili na siebie ten bicz, to obawy o powtórkę z katastrofy Gry o Tron były w pełni uzasadnione. Biorąc pod uwagę jednak karty, jakie mieli w ręku oraz fakt, że postawili na bezpieczną zagrywkę podszytą ich słynną już alergią na uśmiercanie bohaterów, uważam, że całkiem nieźle wywiązali się ze swojego zadania. Ja zdaję sobie sprawę, że to był celowy zabieg, aby pozostać w ramach inspiracji filmami typu Goonies i dać happy end dla wszystkich, ale wydaje mi się, że przez to pojawia się dysonans między mroczną atmosferą z początku sezonu, a pozytywnym zakończeniem z finału. Ale mimo happy endu to właśnie ta druga część odcinka, realizująca pożegnanie bohaterów, ratuje ten epizod. Dlatego cały sezon oceniam na 6,5 na 10, taka wyszła średnia i zamykam historię tego serialu w mojej głowie. Na koniec małe podsumowanie. Uważam, że ten finał miał skupić się na pożegnaniach, emocjach i relacjach bardziej niż na walkach. Wiem, że w kontekście tylu emocji pewnie niedopowiedzenia fabularne przestają mieć aż takie znaczenie, bo emocjonalnie czujemy domknięcie historii. Natomiast nie przepadam za obniżeniem lotów i niezrealizowanymi oczekiwaniami, a te były różne od tego, co zaproponowano nam w poprzednich sezonach, a nawet początkiem omawianego. Myślę, że część z nas pewnie wróci kiedyś do tego serialu i przy okazji powspomina wydarzenia, które miały miejsce przez czas emisji tej historii, ale na ten moment myślę, że ja prędzej wrócę do pierwszych trzech sezonów niż do zakończenia. Tym akcentem zakończę ten wywód i jestem ciekaw, co wy myślicie o tym finale, jak i o sezonie, a ja jak zawsze mam nadzieję, że usłyszymy się w kolejnym materiale. Cześć!